Dzień dobry, misiaczki. Dużo mam pytań z Warszawy, ze Śląska, z Częstochowy. Jak, jak to mam, jak to ustawiać, jak to, jaka to jest instrukcja obsługi tego? Dobra, to da tak na szybciutko wam pokażę kierowcom, kolegom z innych miast, gdzie przychodzą nowe Autosany i mają takie instrukcje, takie panele do wentylacji, do klimatyzacji, ogrzewania. Więc to jest tylko dla, wyłącznie dla kierowcy, czyli mamy e, góra, góra, dół, środek, dół, no i oczywiście sama szyba, e, temperatura i moc nawiewu. Natomiast tutaj to jest dla przedziału pasażerskiego oprócz tego guzika. Ten guzik to jest klimatyzator osobny dla kierowcy. To jest obiekt zamknięty, jednak on jest przynajmniej u nas w Rzeszowie dwanaście L F z dwa tysiące dwudziestego roku, bo od tego zaczyn- powinienem zacząć ten film. Jest nie, nieaktywny. No i mamy ogrzewanie przedziału pasażerskiego lub klimatyzacja. Jeżeli to uruchomimy i czujniki zarejestrują wysoką temperaturę, to włączą klimatyzację, jeżeli za niską, to włączą ogrzewanie, grzejniki. To jest osuszanie u kierowcy. U kierowcy. Yy. I cztery ogrzewanie dodatkowe, czyli tak zwane webasto. Piec uruchamiamy z tyłu. Natomiast pytanie jest, jak ustawić temperaturę w przedziale pasażerskim. Oprócz tego, że mamy podaną temperaturę, zaraz Wam pokażę, jest ona o tu. To jak mamy ustawić, to tu jest pokazana, jaka jest zadana temperatura w przedziale pasażerskim. Tu mamy kierowcy, tu pasażerski. Jak zmienić tą temperaturę? Po tym pokrętłem, po tym pokrętłem zmieniamy temperaturę u kierowcy. Natomiast temperatura w przedziale pasażerskim jest bardzo prosto. Wyłączę nawiew, żeby było ciszej. Przytrzymujemy dłużej środkowy guzik, aż zacznie nam mrugać. No i mamy. Mruga nam.
Tu dajemy temperaturę w dół, czyli osiemnaście i mruga nam jedna dioda. Tu dajemy temperaturę do góry, czyli mrugają dwie dwadzieścia, o dwa stopnie jest. dwadzieścia dwa, dwadzieścia cztery, dwadzieścia sześć. Widzicie, sama dioda na górze. Na dół damy dwadzieścia dwa i zatwierdzamy środkowym guziczkiem i już wtedy komputer sam reaguje. Jeżeli uruchomi się nam klimatyzacja, będzie na wyświetlaczu tutaj oczywiście śnieżynka, teraz nie ma, to przynajmniej u nas w autobusie wszystkie klapy się zamykają. Tak samo wszystkie klapy zamykają się, jeżeli uruchomimy wycieraczki. Natomiast wywietrzniki działają niezależnie od tego, czy działa klimatyzacja, czy nie działa. Życzę Wam miłego dzionka, miękkich słupów i niskich krawężników. Pozdrawiam serdecznie. Pa!